Okres to już może, to już jest takie, kurwa. No nie wiem, no. Nie wiem, co bym musiał mieć w bani, żeby być dorosłym gościem, kurwa, i takie coś pisać.
Ja pamiętam, on wtedy powiedział, dobra, no to chodź, może pójdziemy do hotelu. No to ja tak sobie myślę, no kurde, może w tym hotelu będzie lepiej, może nie będzie aż tak nudno, no to on wynajął hotel na 2 godziny i w sumie w tym hotelu, jak byliśmy już w tym hotelu, to w sumie do niczego nie doszło takiego, oprócz tego, że leżeliśmy w łóżku, byliśmy pod kołdrą, no i graliśmy w Simsy, bo ja pamiętam, on wtedy ściągnął Simsy, no i ja tam robiłam swoją simkę i w ogóle i on mnie obejmował. I w pewnym momencie, jak tam rozmawialiśmy, on zaczął mnie gilgotać i po prostu, no, ja się nie czułam z tym komfortowo i powiedziałam mu, żeby przestał. I on wtedy już nie obejmował mnie ani nic już po tym. I trochę jeszcze posiedzieliśmy w tym hotelu, no na szczęście do niczego nie doszło. No i później jak już mnie odprowadził, w sensie byliśmy w taksówce, ja już jechałam z powrotem z nim do domu, to on mi później mówił, że jak się ze mną żegnał, jak mnie
Przepraszam, jakby nic, ja się z niczego nie śmieję. Nie śmieję się z tego materiału, tylko mnie rozbawia jedna wiadomość, muszę sobie ją zescreenować po prostu. Czekaj.
przytulił na pożegnanie, to chciał mnie pocałować, ale powiedział, że dobrze, że mnie nie pocałował, bo jakby się moja mama dowiedziała, to by była zła. Więc.
Nie, ja uważam, że jestem niewinny i jakby ja czekam po prostu i obserwuję, co się dzieje.
Kolejna dziewczyna była typową fanką, która bywała na meetupach organizowanych przez Stuu.
W chuj mocny film, nie?
Siemka, masz czas wolny dzisiaj? Potrzebuję pomoc z filmem.
To trochę dziwne, że Stuu potrzebował pomocy 14-letnich fanek przy produkcji swoich filmów. Ale przejdźmy do sedna. W sierpniu 2018 roku, gdy dziewczyna miała już skończone 15 lat, Stuu zaprosił ją oraz jej 14-letnią koleżankę na popularne schodki nad Wisłą w Warszawie.
A jeszcze jutro Konopski? Konopski wrzuci jutro drugą część?
Stuu był w towarzystwie dwóch innych popularnych wtedy twórców, To jest Kruszwila i kamerzysty. Do tego grona dołączyły również inne młode dziewczyny oraz jego kolega. Stuu dał dziewczynom alkohol.
Piliśmy z nim alkohol, co on jakby kupił jakieś tam szoty w
Czyli w momencie, kiedy wam tam kupił, ty miałeś 15, a ty 14.
Tak, ale ogólnie zacznijmy od tego, że on sprawdzał legitymację, ile ma lat. Tak, bo on mnie założył, że jestem młodą. Tak, on mnie się nie pytał, ja tylko powiedziałam, że czy ja mam, że nie, że prawie 15 mam. Tak.
Następnie impreza przeniosła się ze schodków do mieszkania Stuu, a młodym dziewczynom youtuber postawił na stół martini.
Mr. Pieróg 12, dzięki za siódmy.
Dziewczyny miały wtedy skończone 14 i 15 lat, co potwierdza data urodzenia na ich dowodach osobistych. Sprawdźmy, czy mieszkanie ze zdjęcia to faktycznie mieszkanie, w którym mieszkał Stuu.
Jeszcze nikt na polskim YouTubie nie ma. Jest to, słuchaj, guzik z okazji 5 milionów subskrypcji. Specjalnie dla ciebie.
Co ciekawe, chłopaki alkohol nalewali sobie do małych szklanek, a młodym dziewczynom do dużych.
Pojechałyśmy potem na ten jakby no, after powiedzmy, z tych schodków do Stuarta do mieszkania. I tam w sumie zaczęło się wszystko.
Ja pierdolę, jaka to szajka kurwa jakaś.
Dziwnie, bo mieliśmy było 15 lat, no ale piłyśmy alkohol wcześniej i jest tak, że my byliśmy pijane po piwie na przykład.
Okej.
Witam mojego przyjaciela Myszojelenia! Już wam cofam, widzowie, bo darłem ryja, bo mój brat przyszedł na stream. Myszojeleń. Myszojeleń, mój kurwa. Myszojeleń, kurwa! Kurwa brat! Kurwa orzełku! Kurwo! Zamknij tą pizdę, frajerze jebany, na tej trybunie!
Będzie brzmiało dziwnie, bo mieliśmy było 15 lat, no ale piłyśmy alkohol wcześniej i jest tak, że my byliśmy pijane po piwie na przykład.
Okej.
Więc to jest niemożliwe, że my trzymałyśmy się okej na tych schodkach, gdzie piłyśmy tam piwo, te szoty.
Ja jednego szota wypiłam.
No właśnie. I pojechałyśmy tam do mieszkania i on dał martini. Zacznijmy od tego, że ja dzisiaj mam zdjęcie właśnie, że dziewczyny, tam były z nami jeszcze chyba dwie dziewczyny, ale ja nie mam pojęcia, kto to był.
Trzy chyba, tylko jedna zniknęła od razu z kamerzystą do pokoju.
Tak.
Okej, w jakim ona była wieku?
Nie wiem.
Czyli prócz was jeszcze były trzy dziewczyny, tak?
No, tak. Ja mam nagranie z tego, jak siedzieliśmy właśnie z dwoma dziewczynami, ale ja nie mam pojęcia, kto to jest. Nie tam nawet.
Okej.
No i co? I zaczęło się. Każda dziewczyna miała jedną szklankę, ja zobaczyłam to w ogóle po zdjęciu.
Dziewczyny miały inną szklankę niż chłopcy.
Tak. I piłyśmy martini.
My się tych martini napiłyśmy i ja nie pamiętam tego, ale mam w wiadomościach wtedy, jak kilka dni później do niej pisałam, że ja jak napiłam się, tak czułam, że zasypiam.
Mhm.
Po prostu czułam, że mnie odcina nagle i nagle jest takie jeb i rano jest. Takie nic, zero, totalnie dziura. Nic nie wiemy, co się stało. Ona obudziła się, znaczy znalazła się w pokoju Stuarta, w łóżku jego.
Okej.
Ale nie wie jak. Nie wie, nie wie,
Nie mam pojęcia.
Dobra, ale on spał obok czy coś?
Tak. Mhm.
Ja pierdolę, nie.
Ja pierdolę, ja nie wiem, co ja mam mówić, nie? Mocne gówno, no mocne gówno. Ciekawe, co teraz się będzie działo, kurwa, w polskiej sieci. Bo to jest już naprawdę, to już ktoś jest popierdolony, nie? Agata, daj mi Ajkosa, muszę kurwa tutaj zadupcyć, kurwa, bucha. Bo to jest naprawdę mocny materiał, jeszcze 10 minut nam zostało. Weź, ej, dlaczego ty masz taki stanik? To jest przesada. Tak zamówienie odebrałaś? Jakbyś tak obiad odebrała, to bym ci odebrał ci kurwa.
Mr. Gino. Wow.
Janetex! Dziękuję bardzo za suba. I Holik trzeci dziękuję. Mieczcy Pierog 12 też dziękuję. Agatka by się nie mogła widzowie pokazać, bo prawdopodobnie zostałbym permanentnie zbanowany z platformy Twitch TV. Bo tam mocny towar jest. Inny inaczej, dziękuję za 18 miesiąc.
Mr. Gino. Wow.
I no, ciężko mi o tym mówić, bo ja nawet powiedziałam to dopiero teraz.
Ej, a jak mi dałaś ładowarkę z IQOSem, to może byłby IQOS w środku, wiesz? To by kurwa jakby mega mi pomogło zapalić IQOSa. Bo bez tego to kurwa ani rusz. Taki kurwa mała tutaj moja uwaga, takie tak zwane spostrzeżenie. Dzięki bardzo, kochanie, ty jesteś najlepszą dziewczyną na świecie, jaką miałem, naprawdę. Ale co ty się tak podniecasz tym, kurwa, ty? Ja pierdolę, co za dziwak. Rexon, dzięki za roczek! Iggy Power za 16, Toster za 19. Tolek 72, dziękuję za pierwszy miesiąc subskrypcji.
Mr. Gino. Wow.
Jak mój braciak się czuje dzisiaj? Myślę, jest kurwa dobrze, jest dobrze, ale dzisiaj dużo załatwień.
Mr. Gino. Wow.
Robię dla was, kochani, studio streamerskie. Studio streamerskie w takiej hali, wynająłem taką halę 380 metrów kwadratowych. Tam będzie stanowisko i tam będą różne challenge będziemy robić. Będziemy zapraszać widzów, będziemy robić wspólne streamy z widzami. Postawimy tam oktagon, będzie slime, będzie tor przeszkód i będę was zapraszał, moich subskrybentów, także każdy, kto zostawi teraz subskrypcję, będzie miał szansę zostać zaproszonym na turniej, w którym do wygrania będzie 1,5 miliona złotych. I to będzie pula, za pierwsze miejsce będzie milion, za drugie pół miliona i za trzecie 250 tysięcy. Czyli już pula przekroczona.
5 złotych.
Bandura Imre.
Następny
Jak bandura, jak to w ogóle nie kurwa, to nie te czasy, człowieku.
I Że ja kojarzę to, pamiętam, że no, mógł mnie dotykać, tak, że...
Nie, że mógł, tylko to robił.
No tak, że no, leżeliśmy jakby tak na łóżeczkę, on z tyłu, no i tak, no, coś
Mhm.
Nie, no rozumiem.
I tam jeszcze w łóżku była jeszcze jedna dziewczyna.
Tak, tylko że ona już leżała tam koło mnie, ona sobie tam...
Ona była rocznik 01, nie pamiętam.
No, tak czy ona była starsza. No i no to jest...
Czyli ty w momencie, jak on cię tam dotykał w łóżku, to miałaś poniżej 15 lat.
Mhm.
Okej. A czemu na przykład wcześniej tego nigdzie nie zgłaszałaś i tak dalej?
To jest coś, nie wiem, w sensie, wiesz co, to jest dziwne. Ja sobie sama jakby nie czułam czegoś takiego, że to jest...
Ona mi tego nie powiedziała.
Mhm.
Tak, jakby ja to zatrzymałam sobie, tak dla siebie, nie?
Ja widzę, że to wiesz, ciężkie, bo ci się od razu oczy załzawiły.
No to nie jest takie fajne, nie? W sensie
No.
Bo ja nawet jak tam scrollowałam wiadomości, to jak ja już nie pisałam jakiś czas później, to ja nawet nie wysłałam jej takiej jakby takiej wiadomości, która jakby była dwuznaczna.
Mhm.
Wysłałam jej wszystkie inne tam wiadomości, ale tej, co on tak napisał, jakby nie pokazałam jej, dopiero teraz jej pokazałam.
Mhm.
Mhm. I co jest w tych wiadomościach?
On tam... Zaraz to zobaczę. Dokładnie. A on napisał, haha, no lepiej nie w moim towarzystwie, bo naprawdę szalone rzeczy robiliśmy. No i ja już tam...
Mhm.
W sensie, że on napisał, że robiliście szalone rzeczy.
Ja już napisałam tylko haha, on haha i ja już nawet więcej nic nie napisałam.
MrDzinold. Wow.
Okej, ale pamiętasz, że jak rano się obudziłaś, w sensie urwał ci się film wieczorem, tak? A rano jak się obudziłaś, to Stu leżał z tobą na łyżeczkę i cię dotykał.
Tak. I ja po prostu pierwsze co, to jak już tak się trochę skontaktowałam, to pobiegłam na dół do...
Okej. Mhm.
No dobra, ale gdyby jakimś cudem doszło do jakiejś sprawy sądowej ze Stu, to wy byście były w stanie zeznawać i tak dalej?
Wydaje mi się, że tak.
Jakby, czy ty się nie martwisz o inne rzeczy jakby z przeszłości? No w sensie z jakichś, wiesz, z dawnych czasów, jak, bo dużo się działo na tym TeamSpeakach i tak dalej, nie?
Aby poznać bliżej, dlaczego Stu zachowywał się w ten sposób, wróćmy do jego rozmowy z Sukanek z 2017 roku.
Ja bym nie uciekał, nie uciekam od problemów. Byłoby co by było i koniec. Ja się dziwię, że się nie martwi. Ma żonę, a fanki ciągle mu zdjęcia wysyłają i to zapisuje. Miał też zdjęć na fonie fanek, jak są nagie i w ogóle. To samo, też, a inni to już się. Aż takich złych rzeczy nie robiłem.
Stu usilnie przekonywał Justynę, że wszystkiemu winne są młode dziewczyny, że same pchają się w ręce youtuberów.
Wszyscy powinni iść za kraty, p***one Nie, nie powinni. Prawo jest zjebane. Laski same się rzucają, wysyłają foty, świat jest jaki jest. Wina mediów, że naciskają seks w piosenkach od dzieci. To jak masz, to pozwij też piosenkarów. Wyśmieją cię tylko ludzie, bo taki jest
Piosenkarów?
Aha, bo on jest kurwa z Anglii.
Świat. Nie jest koniec świata. Rzeczy się dzieją, nikt nie narzeka. Nie chcę żyć w takim świecie. Te laski mają każdy się uczy na błędach. To ty w głowie przeżywasz bardziej niż ludzie, którzy mają w tym udział. Jakoś skrzywdzone te laski nie są. Wyolbrzymiasz to strasznie, tak naprawdę ty to przeżywasz, a nie inni. Nie wiem, co ty masz z tym tematem, kuźwa. Nie, bo tu te laski mają też swój rozum i wybór i wysyłają same. Bo co, bo boisz się, jak twoi koledzy pójdą siedzieć, to sam pójdziesz? Bo jesteś egoistą i nie wiesz, jak to jest być dziewczyną. Gówno, daj mi spokój, bo odpierasz. Nie wiesz, jak to jest mieć kilkanaście lat i ulegać wpływom starszym chłopakom. Pff, zwłaszcza teraz, którzy są sławni i super. Ulegać wpływom. Same wysyłają. Sam mówisz mi, co oni robią. Odkąd cię poznałem, cały czas tylko słyszę o jakichś lasek, o kurwa małych dziewczynach na jakiejś imprezie, o zdjęciach. Żygam już kurwa tym wszystkim. Nie wiem, jak możesz zadawać się z takimi ludźmi. Nie wiem, jak możesz sam brać w tym udział. To nie ja jestem toksyczna. Jesteś. Ja chcę wszystko naprawić. Nic nie naprawisz. Przez osoby jak ty nie chce mi się żyć. Bo się boisz, że wyjdzie na jaw, co zrobiłeś. Gówno zrobisz, rozumiesz? A mi się nie chce żyć przez takie osoby jak ty, bo jesteś taki sam. Gówno, nic nie robiłem, gówno. Jak ci wszyscy youtuberzy, o których tak ciągle mówisz. Ja się zmieniłem dawno. Odżyłem swoje, daj mi spokój. Przypominam, że rozmowa pochodzi z 2017 roku, więc nie Stewart. Nie zmieniłeś się. Każdy ma swój wybór, takie jest życie. Popełnia błędy i się na nich uczy. Na tym polega życie, ziom. Laski wysyłają zdjęcia, potem się uczą, że się tak nie robi, jak trafia ich fota w neta. I się śmieją, i się zmieniają i stają się lepsze.
I się śmieją.
Ale mają wybór, uczą się. Wychodzi dobrze. Bardziej o tą sytuację, co mówiłeś, że upili laskę i ją rozebrali. Nie, ona się rozebrała. Ciężko, żeby sama miała wybór, skoro była pijana. Sama, chciała się umyć, ale upadała. Jeden była pijana, nie wiedziała, co się dzieje, ale sama się na... Taka jest młodzież. O tyle dobrze, że byli tam. Sama kupiła sobie alkohol? Przecież każdy facet upija młode laski. Daje im alkohol. Kurde, to jest normalne w 100%, codzienność. To nie jest normalne. Kiedyś było bycie gejem złe. Teraz nie jest. Nie wiadomo, czy za 10 lat nie stwierdzą, że jednak laski mogą się od
Ja pierdolę, jak można takie coś kurwa napisać, nie? Ja pierdolę.
Wariograf wpłacił 5 złotych. Czemu nie dadza tych lasek pod wariograf publicznie, skoro się tak wychylaja, bo zarzucić każdy może i ciężko się potem obronić.
Ale wariograf to też nie jest zawsze ten, to jest kurwa... Z tym wariografem tam różne wpływy są, ale to kurwa... To nie działa w taki sposób, że pójdziesz tam wariograf i ci zadaje pytanie ktoś i zawsze ten. Może na przykład wyjść, że w ogóle jakby wariograf nie jest w stanie niczego kurwa stwierdzić. Na przykład nie może stwierdzić, czy to jest prawda, czy to jest fałsz, bo na przykład, nie wiem, laska będzie w takich emocjach, bo wie, że dotyczy to takiej sprawy i tak dalej, i tak dalej. Więc to też tak nie działa. Nie bierzcie zawsze jakby wariografu za wyznacznika tego. Bujaka, dzięki za 11 miesiąc.
10 lat.
Bo ja żyję w takiej nieświadomce, wiesz, o co chodzi, że ja nie wiem, czy ja mam bronić, czy ja stary, czy ja nie wiem, ja nie mam pojęcia, wiesz.
Nie ulega wątpliwości, że Dubiel wiedział o tym, jaki był Stuu. Dlaczego latami go krył? Rozmowy z Sukanek wskazują na to, że Stuu posiada wiedzę, która mogłaby skompromitować Marcina. Czy to prawda? Mam nadzieję, że niebawem Marcin sam wyjaśni, dlaczego milczał latami.
Ale nigdy nie dostałam żadnych, wiecie, dowodów, a jeżeli Stuart jest pomawiany, no to też bardzo chujowo. <laughs> A ja nie mam żadnych dowodów i w ogóle.
Niestety Fagata również wszystkich okłamywała. Z zapisu rozmów i głosówek wynika, że Stuu sam jej się przyznał do pewnych akcji.
Ja bym mu tak chciała nagłośnić. No coś trzeba kurwa zrobić, w sensie... Myślisz, że jak się to zgłosi, nie wiem, na policję, to oni zareagują? Czy to już nie jest, nie wiem, za późno? Czy ci ludzie, w sensie te laski by się nie musiały przyznać i w ogóle, czy... No nie wiem, co zrobić. Bo ja wiem o tym, że ale może ty jeszcze wiesz o innej dziewczynie.
I on mi o tym powiedział, bo się bał, że ty mi o tym powiesz. Że jakąś taką 13-letnią czy iluś dziewczynką się z nią coś takiego, się spotykał i mi się od razu ta sytuacja przypomniała. I mi się chciało żygać, jak ja sobie o tym przypomniałam.
Izak na IG relacji wstawił jedno słowo, zobacz se. Przerażające. No jest to przerażające ogólnie. To w chuj przerażające.
I mu to wysłałam i napisałam, żeby nie komentował taki, żeby się nie brał za takie małe dziewczynki, bo ja mu nie pozwolę na to, bo to jest obrzydliwe, obleśne po prostu.
A ja nie mam żadnych dowodów i w ogóle.
Dlaczego później wmawiała wszystkim, że mówiła to pod wpływem emocji? Czym ją przekonali? Dodam, że gdy skończyła jej się pierwsza umowa z agencją, to dobrowolnie podpisała drugą.
Dlaczego cię nie było na poprzednich panelach?
Nie, bo chciałem sobie wejść po prostu na trzeci, żeby ten, nie? Ja to miałem tak bardziej piąty przez dziesiąte, jakieś ploteczki i tak dalej. Nie?
Niestety Boxdel, ale bezczelnie kłamiesz. Tygodniami oszukiwałeś i zwodziłeś mnie oraz widzów.
Czy ja nie wiem, ja nie mam pojęcia, wiesz, jak mi chłopaki z branży na przykład sami się pytają o to, bo się znaliśmy długo, to ja mówię, no nic kurwa, to jest normalny gość, wiesz, no kurwa, nic takiego się chyba nie wydarzyło, wiesz o co chodzi, no nie wiem, no wiesz, no.
Ze screenów rozmów z dziewczynami wynika, że dobrze wiedziałeś o tym, co Stuu wyczynia. Serio nie było to dla ciebie dziwne, że dwudziestokilkuletni twórca kręci z 14-latkami? Niestety, ale wśród minecraftowych youtuberów taki rodzaj komunikacji z nieletnimi widzkami najwyraźniej był normą. W dalszej części konwersacji widzimy, w jaki sposób
Kurwa, dajcie posłuchać do chuja! A nie tylko mi te pieniądze dajecie, już mam dość tych pieniędzy, kurwa, już nie mam gdzie tego składować. Czwarty garaż kupiłem, kurwa.
Stop kabil.
Kabil mi pisze, w pizdę se wsadź ty, kurwa. Głąbie, ważny temat jest, kurwa, oglądamy teraz.
Boxdel prowadzi rozmowę z 14-latką.
192 cm mam. Ostatnio
No, <laughs> ja pierdolę, 192, to też dobrze wyjebał z tym. Ja pitole, ja się na tych YouTubach wychowałem, pierwszy filmik na YouTube mój też nie była instalacja Pingwin Paka czwarty.
Multiwu wpłacił 5 złotych. Ja się na tych youtuberach wychowałem. Pierwszy filmik na YouTube to była instalacja Pingwin Packa 4XD czemu, jak
Ja się na tym nie wychowałem. Ja w ogóle jakby nie oglądałem nigdy YouTuberów. Pamiętam kiedyś oglądałem Reziego, jak jeszcze tam chyba ze swoim dziadkiem, czy tam ze swoją babcią coś nagrywał. Ale tak to ja nie oglądałem. Ja nie znam tego pokolenia, bo ja grałem kurwa w koszykówkę, miałem dziewczynę, miałem treningi i ja to dopiero YouTube'a zacząłem śledzić tak naprawdę, jak zacząłem streamować, a tak to jakoś nigdy... O, kiedyś oglądałem jeszcze tego. Na przykład to pamiętam, że oglądałem w miarę regularnie, oglądałem tego, Człowieka Wargę. Ten, co dawał z dupy, no to jego kiedyś odcinki oglądałem. Ale ja mam 26 lat, no ale w sumie to 26 lat, no to kurwa jak to się działo ileś tam lat temu, się niektórzy tam wychowywali. Ale no nie wiem, no mi nie jest znane to pokolenie, a wszystkie osoby, które teraz znam, no to poznałem kurwa jak ja zacząłem być troszeczkę bardziej gdzieś tam popular.
mierzony byłem. 192, 90 kilo. Będę cię tam twoje cycki. Nie mam cycków. Jakieś tam masz. No to za małe na mojego.
Jestem ciekawy, co jeszcze wypłynie w kolejnych dniach śledztwa.
Przepraszam. Przepraszam, to w ogóle widzowie nie reagujcie na to, bo to po prostu jakby to jest straszne, to jest ogólnie straszne, ale po prostu jakby to jest oddzielny temat, tak?
Wielu minecraftowych twórców również wiedziało o wszystkim i prowadziło rozmowy w podobnym stylu. Mam nadzieję, że prędzej czy później prawda wyjdzie na jaw. Ten film zapewne otworzy puszkę
Mnie to nie śmieszy, nie, mnie to serio nie śmieszy, żebyście źle tego nie zrozumieli, mnie to zupełnie akurat nie śmieszy. Nic mnie w tym nie śmieszy, bo to, no to jest kurwa, no nie wiem, no dla mnie trzeba mieć kurwa, żeby pisać do kurwa dziewczyn jakichś takich, tak jak kurwa te wcześniejsze wiadomości i ta próba, tak jak to wcześniej mówiłem, próba takiego ciągłego nagabywania, próbowania przekazania tego, że no, że jesteś poniżej 15 roku życia, ale to nie jest wcale takie złe, że przecież kurwa tutaj mają 12 lat, tutaj kurwa nawet jak okres masz, to już możesz, to jest takie no to jest przesada, nie? To już jest dla mnie, kurwa, no to jest przegięcie pały, nie? Grube przegięcie pały. Niesamowicie grube przegięcie pały, no. Ja rozumiem jeszcze, kurwa, jeszcze byłbym w stanie zrozumieć, jakby cię, wiecie, na przykład ja mam 13 lat i dziewczyna ma 13 lat, nie wiem, chodzimy razem do szkoły, czy jesteśmy w tym samym wieku i nie wiem, jesteś jakimś młodym chłopakiem, kurwa, który ma 13 lat i próbuje coś tam z dziewczyną ten, no to dobra, to jest jeszcze jakby obydwoje jesteście w tym samym przedziale wiekowym, ale nie kurwa, że jest jakiś tam rozstrzał wiekowy i ty wiesz, pomimo tego, że jesteś dorosłym człowiekiem, mężczyzną, wiesz, co jest dobre, wiesz, co jest złe i wiesz, że to nie jest dobre.
I próba na siłę wciskiwania i jakby takiego, no nie wiem, no kurwa, to tak jakbyście powiedzieli, że
Aha wpłacił 5 złotych. Stary daj Rafona Górala Rafatusa i Marlenki to przy tym XD.
wiecie, o co chodzi, jakby żebyście mówili, no w Polsce kurwa możesz kogoś zajebać, bo w Polsce jest 25 lat, ale jak pojedziesz kurwa do Meksyku i kogoś zajebiesz, to możesz nawet dostać zawiasy, więc chodź pojedziemy, zakurwimy kogoś do Meksyku. No to jest to jakby takie rozjebane myślenie, nie wiem, czy to jest dobre porównanie, bo mi się tak teraz to urodziło, ale no nie wiem, no. Jest to dla mnie obrzydliwe, obrzydliwe i straszne.
Pandory. Z pewnością wiele dziewczyn zgłosi się ze swoimi historiami dopiero teraz. Jedna dziewczyna
A teraz to się dopiero zacznie! A teraz to się dopiero, widzowie, zacznie. Bo jak kilka dziewczyn zaczęło gadać, a to trwało jakimiś okresami, tak jak tam zostało pokazane, że to były jakieś tam, nie wiem, kurwa, 2000, kurwa, któryś i tam mijało rok, czy dwa, czy trzy, to wiecie, że przez te 2 czy 3 lata to się tyle tam mogło, kurwa, osób przewinąć i tam może być tyle dopiero dowodów, że to może być nic przy tym, nie? Tylko żeby to też było, żeby to nie było też zrobione w taki sposób, że kurwa wiecie, że ludzie zaczną kurwa fejkami sypać, nie? Tylko żeby to było właśnie rzeczywiście weryfikowane i tak dalej, no bo jest to kurwa bardzo poważna sprawa, no.
która ostatnio udzieliła wywiadu, z pewnością wie więcej o kilku youtuberach, ale z nieznanych mi powodów niestety ich kryje.
Stewartem i jeszcze jedną osobą.
A co to była za osoba?
A nie powiem ci tego.
Dlaczego?
Zbyt wrażliwe info, totalnie zbyt wrażliwe info.
Ale też chodzi o jakiegoś twórcy, o twórcę, tak?
Tak.
Okej.
Wardęga, mi się wydaje, że ty w ogóle nawet nie wiesz, za co ty się łapiesz. Byśmy faktycznie wszystkich, to połowa polskiego internetu przestałaby istnieć.
No to niech tak będzie.
Dlaczego opowiada o Stu, a o innych milczy? Robiąc ten film, pierwszy raz w życiu byłem zastraszany w związku ze zbliżającym się terminem publikacji mojego materiału. Obóz minecraftowych youtuberów od kilku tygodni wiedział, że taki materiał powstaje. Niektóre dziewczyny wycofały się w ostatnich dniach przed publikacją. Z jakich powodów nie wiem, lecz się domyślam. Słyszałem, że jedna z nich odmówiła opowiedzenia całej swojej historii, gdyż chłopaki mają materiały kompromitujące ją. Sprawę jednak będziemy badać dalej i z czasem odnajdziemy brakujące elementy układanki. Niebawem pojawi się również film Konopskiego, który prowadził śledztwo razem ze mną. Poznacie tam więcej wątków i youtuberów zamieszanych w te sprawy. Był to dla mnie ciężki materiał i czuję się oszukany przez bliskiego kolegę. Kiedyś może bym nawet rzekł kandydata na przyjaciela. Nie wiem, czy Goatsi to przetrwają. Nie wiem, jakie będą kolejne dni i co przyniosą. Ale jedno wiem na pewno. Nawet gdy kozy padną, Wataha przetrwa. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha.
Ja pierdolę.
Jeśli w sprawie pojawi się coś nowego, będę to wrzucał na inne swoje media. Trzymajcie się w tym ciężkim czasie i do zobaczenia. Wataha.
No mocne gówno. No mocne gówno.
Mr. Dzinold. Wow.
Ale kurwa. No nie no, no nie no, no tak jak powiedziałem, no to jest kurwa przesada, nie? To jest kurwa przesada. Co ty kurwa mi tu wysłałeś?
Mr. Dzinold. Wow.
Jesteś taki jak sen. Łochuj! No! To co się będzie teraz działo? Dopiero. Co nam teraz czas przyniesie dopiero? Sprawdź se story słuchanek. Panie Boże, chroń Dzinolda. Mnie nie mają widzowie przed czym chronić, bo ja jestem grzeczny.
Elektroobby wpłacił 10 złotych. Panie Boże, chroń Dzinolda.
Takie rzeczy to już trzeba być kurwa. No nie wiem, no. Takie rzeczy robić to już by trzeba było być naprawdę kurwa. No nie, ja nie wiem, jak to nazwać, nie? Nawet nie jestem w stanie się ja sam postawić kurwa w takiej sytuacji, żeby w ogóle, żeby mi przez myśl takie coś kurwa przeszło.
Ha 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 małpa wp.pl wpłacił 5 złotych.
Co sądzisz o Boxdelu w tym wszystkim? Będzie cancel out? No zależy co jeszcze tutaj kurwa wyjdzie dalej w tym wszystkim, nie?
Co sądzisz o Boxdelu w tym wszystkim? Będzie cancel i spam.
Bo tak naprawdę o Boxdelu to było 30 sekund czy minuta.
Mr. Dzinold. Wow.
W ten temat kurwa Stuu i Dubiela i te głosówki i to kurwa te jakieś takie wiadomości. I mówię, to tak mnie najbardziej kurwa jakoś, tak mi najbardziej zapadło to w tam pamięci, tak mi kurwa aż ukuło takie wmówienie, wiecie, nie, to jest dobre, nie masz się co bać. Ludzie to już robią. W innym kraju już dawno byś to mogła robić. To jest takie kurwa, aż takie, kurwa, obrzydliwe to jest do chuja. I to kurwa z tym jakieś tam, z tym byciem gejem, z tym porównaniem, że kiedyś było, że kiedyś to był coś tam, teraz już jest okej i że może za kilkanaście lat też to będzie okej. To jest takie kurwa, no nie wiem. Ale czekajcie, bo jeszcze jest jeden ważny materiał. Ten gość też go długo przygotowywał.
Cześć, to ja Andrzej. Dziś wam powiem, co się naprawdę dzieje na świecie. Dziś wyjaśnię. Fagatę, Sukanek, Orciak dziewiąty.